Siemano Mario.
No, siemanko, witam.
Oj, nie ta ręka, sorki.
<laughs> Witam, witam.
Co dostałeś? Jakieś ciekawostki?
<laughs> No właśnie nie wiem, jakaś, jedną paczkę jakaś to chyba wasabi będzie, ale nie jestem pewny, no ale zaraz otworzę to, to po prostu zobaczę.
Bomba. No to otwieraj, po, otwieraj.
Jestem wdzięczny za tą paczuszkę, właśnie ją będę teraz
To są twoje challenge tak zwane.
otwieram. Zaraz, momencik, musicie chwilkę poczekać.
No, radzisz sobie lepiej niż konu. Coś tam masz ciekawego, powiedz. Od widza, od, od fanki właściwie. Mógłbyś ją pozdrowić generalnie.
No to pozdrawiam, pozdrawiam. Jakieś patyczki. To to zaraz zobaczymy, co to jest. Momencik. I tak jak myślałem, jest to wasabi.
Pokaż na, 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 na kamerę. O, chińszczyzna. No i drugie, co, co dostałeś, to już jest grube wyzwanie.
Wasabi.
I obyś dał radę.
To, a, a dla tej osoby to chciałbym podziękować za pyszne śledziki.
<laughs> Pyszne śledziki.
Jeszcze nie próbowałem, no ale próbuję. I szulsztromy. A co ona taka spuchnięta, ta konserwa?
<laughs> Bo one takie są.
Sporo bata. Zaraz zobaczymy, ale jeśli widzę, że
Także dzisiaj, słuchajcie, widzowie, dzisiaj testujemy szunsztromy. One zawsze są spuchnięte, mówię ci szczerze.
chcę zobaczyć, jaka to jest pojemność tego, ale to jest to jest pięćset gram bite.
No to chociaż połowę może zjesz, jak się uda.
Tak mi się wydaje.
Masz do tego jednak, dostałeś trochę luzu, to masz do tego chleb, jak, jak widać.
No, że
Masz do tego chleb. No, co sądzisz o tych prezentach?
no wasabi to jeszcze może by poszło, nie wiem jak to, nie wiem jak te szustromy, no ale zobaczymy.
No i dobrze, dziękujemy widzom i za chwilę na następnym odcinku będziemy testować szunsztromy.